W kolejnym odcinku magazynu sportowego Aktywni odwiedziliśmy Klub Sportowy Posnania, a dokładnie sekcję triatlonową. Posnania może pochwalić się wieloma sekcjami, ale jak to się stało, że triatlon zawitał do klubu, który liczy ponad 100 lat?
Od zawsze jakby mieliśmy problem z zawodnikami, którzy uprawiali pływanie, a nie do końca w momencie, kiedy dopłynęli do tej swojej przysłowiowej ściany i wiedzieli, że już specjalnie nic wielkiego nie osiągną w pływaniu, no jakby nie do końca byli pogodzeni z swoim losem i jakby tutaj przyszedł z odpowiedzią triatlon. I tak też się stało, że mieliśmy kilkunastu fajnych zawodników, którzy byli na przyzwoitym poziomie pływackim, a w triatlonie weszli na taki poziom bardzo wysoki i ścigali się o najwyższe miejsca w Polsce. Tak naprawdę jesteśmy taką rodziną wielopokoleniową, od ludzi w zaawansowanym wieku, nawet 60-latków, do takich zupełnych adeptów w wieku kilku, kilkunastu lat, że mają ochotę jakby uprawiać to samo co tata, to samo co mama i rodzice jakby wprowadzają dzieci w arkany tego sportu nie do końca pływackiego, ale właśnie triatlonowego. I razem z rodzicami dzieci zaczynają uprawiać tą dyscyplinę i mamy treningi dostosowane i do tych seniorów najstarszych, do zawodników takich, którzy ścigają się w zawodach na poziomie ogólnopolskim i dla takich małych dzieci, którzy przy okazji dużych imprez zawsze organizowane są zawody dla dzieci i tam biorą udział w takich zawodach właśnie przeznaczonych dla najmłodszych uczestników.
Sekcja triatlonowa jakby składa się z dwóch członów. Mamy sekcję młodzieżową, są to dzieci od wieku 12-14 lat do młodzieżowców, czyli do 21 do 24 lat, i sekcję seniorską, która jest jakby powyżej tej granicy, aż do czasami nawet 45-50 lat. Są to osoby, które chcą uprawiać sport, chcą, dla nich jakby triatlon stanowi część życia. Jeśli chodzi o młodzież, to młodzież jakby musimy zachęcać, musimy im dawać różne perspektywy, musimy im dawać warunki, musimy ich zachęcać do tego, żeby trenowali sport, bo tak jak sama nazwa wskazuje, triatlon składa się z trzech dyscyplin, tak my trenujemy w sumie trzy dyscypliny sportu i trzeba dobrej organizacji, żeby te trzy dyscypliny równo trenować, żeby później móc to zlepić w całość. Na etapie tego młodzieżowca, tego juniora jesteśmy w stanie już zobaczyć, jaki zawodnik ma potencjał. Zazwyczaj triatloniści wywodzą się z pływania, gdyż to jest pierwsza dyscyplina, jest to najtrudniejsza z dyscyplin, ponieważ jest bardzo techniczna i tutaj bez pomocy trenerskiej jakby no nikt się sam nie nauczy pływać. I tacy wytrenowani zawodnicy pochodzący już z dyscypliny pływanie, łatwiej im jest wejść w lekką atletykę i w kolarstwo, chociaż zdarzają się przypadki, że z lekkiej atletyki też jakby pochodzą zawodnicy. Dobry triatlonista cechuje się tym, że jest właśnie dobry w tych trzech dyscyplinach i jakby można to już na etapie, tak jak stwierdziłem, powiedziałem wcześniej, juniora, można już wyłapać taką osobę pewnymi sprawdzianami, oczywiście z zachowaniem w treningu. Możemy zobaczyć, że taka osoba ma potencjał i jakby no, będzie później dobrze rokowała na przyszłość.
Musimy podzielić czas treningowy, który i tak jest duży, bo taka grupa profesjonalna trenuje około 20 godzin tygodniowo. I wygląda to tak, że mamy to speriodyzowane w ten sposób, że jednego dnia mamy trening pływacki, drugiego dnia trening kolarski, trzeciego dnia trening biegowy i to w jakichś odstępach czasowych powtarzamy. Stawiamy równoważny nacisk na wszystkie trzy dyscypliny. No bo nie może być, jakby poziom dyscypliny idzie cały czas do góry i można było kiedyś powiedzieć, że wygrywało się zawody albo dobrym pływaniem, albo dobrym bieganiem, albo dobrym kolarstwem, a tutaj niestety teraz jest tak, że trzeba być bardzo dobrym pływakiem, bardzo dobrym kolarzem i przynajmniej przyzwoitym biegaczem.
W triatlonie co jest najważniejsze? Tutaj trzeba również podkreślić, że jest to sport wytrzymałościowy. Tutaj oprócz umiejętności technicznych, oprócz wytrzymałości, również jest chyba bardzo ważna głowa, no bo czasami zawodnicy mierzą się i spotykają się z takimi pewnymi ścianami. Kryzysy no w tym sporcie na pewno się pojawiają.
Jeśli mówimy tutaj o tych najdłuższych dystansach, czyli o całym Ironmanie, który składa się z przepłynięcia 3,8 km, z przejechania na rowerze 180 km i z przebiegnięcia maratonu, no tutaj ta bariera psychiczna jest bardzo duża. Dla prawdziwego triatlonisty najważniejsza jest organizacja czasu treningu, bo żeby zrobić te najdłuższe dystanse, trzeba naprawdę poświęcać wiele godzin dziennie na sam trening i pokonywanie swoich barier, no bo przebiegnięcie maratonu nie jest łatwą sprawą, przejechanie 180 km na rowerze też, a przepłynięcie prawie 4 km również, więc połączenie tego wszystkiego naprawdę wymaga silnej woli, dlatego też triatlonistów nazywają ludźmi z żelaza, gdyż muszą się oni naprawdę charakteryzować silną, silną psychiką.
Wydaje mi się, że triatlon jest taką dyscypliną, która bardzo dobrze oddziaływuje na zdrowie. Mimo tego, że dla zwykłego jakby odbiorcy może się wydawać bardzo trudna, bardzo męcząca, nużąca, tak naprawdę w moim takim subiektywnym odczuciu triatlon jest przyjemniejszą i łatwiejszą dyscypliną niż samo bieganie. Ze względu właśnie na tą różnorodność i dyscyplin, które się uprawia, bo raz to jest pływanie w basenie, raz jazda na rowerze, raz bieganie i ta wszechstronność powoduje, że organizm nie jest tak bardzo obciążony jak tylko przez tą jedną dyscyplinę, którą się uprawia codziennie, regularnie przez długi okres czasu.
Pierwsze zasadnicze pytanie. Dlaczego triatlon?
Żeby nie było to łatwo. Bieganie jest proste, każdy może biegać, na rowerze wszyscy jeżdżą, ale połączyć i pływanie, i bieganie, i rower, no to już jest troszkę wyzwanie.
Twoja przygoda z tym sportem, jak się zaczęła w ogóle?
W zeszłym roku w Poznaniu na 1/8, żeby sprawdzić w ogóle siebie, możliwości i tak dalej, ale głównie z racji tego, że mam wujka, który ukończył 11 Ironmanów, więc tak rodzinnie, żeby mu udowodnić, że ja też mogę.
I zaczynając w ogóle przygodę z triatlonem, jakie cele sobie stawiałaś? Oczywiście ważne jest to, aby te kroki były w naszym zasięgu, bo inaczej to tutaj człowiek może trochę się zdeprymować chociaż.
Pierwszy start, żeby przeżyć. Później, żeby gdzieś tam być jednak w połowie stawki przynajmniej. No a teraz już pod okiem trenerów walczę o coraz lepsze wyniki, no ale jest dopiero drugi sezon, także długa droga jeszcze przede mną, także konkretnych celów jeszcze nie mam.
I w tym momencie triatlon czym dla ciebie jest?
Odskocznią od pracy, od życia, możliwością zrelaksowania się.
Mamy taką naprawdę rodzinną atmosferę. Zachęcamy wszystkich do spróbowania. Jakby młodych, nowych zawodników otaczamy taką szczególną opieką. Każdy tutaj może się odnaleźć, nie rzucamy nikogo na głęboką wodę, żeby udowodnić coś komuś, że jest słabszy. Nie, budujemy tą rodzinę. Jest wiele osób, z którymi jesteśmy od 2013 roku, kiedy ruszyliśmy i tak naprawdę spotykamy się na zawodach. Jeżeli ktoś ze względu na zajęcia bądź zawodowe, bądź wyjazd na studia musiał się przenieść, spotykamy się i nadal jesteśmy w tej rodzinnej zażyłości i myślę, że to jest siła naszego klubu.
Fajnie jest mieć osoby, z którymi można trenować, od których można się wiele uczyć, które można podpatrywać. Trening z grupą, a trening indywidualny to są zupełnie dwie różne rzeczy. Nikt nas tak nie zmobilizuje, nikt nas tak nie podniesie na duchu właśnie jak koledzy z zespołu. Mamy obsługę trenerską do każdej z dyscyplin, oferujemy plany treningowe, które każdy może właśnie realizować we własnym zakresie bądź z grupami. Także przynależność do klubu, do takiej sekcji triatlonowej daje takiemu zawodnikowi pierwsze, że poczucie jakiejś przynależności, tak? Czyli robi to z kimś w jakimś celu, no i to, że ma tą profesjonalną pomoc, która pomoże mu osiągnąć zamierzone cele.